I
Dzisiaj idziemy na ostatni dzień yy, na plaży.
na plażę, na plażę. Pływanie pontonem. Najpierw idziemy się tu zmoczyć do naszego prysznica.
Mhm.
Tak.
But.
Idziemy się trochę pomoczyć. A ja jeszcze butów nie ubrałem. Maksiu już ma ubrane buty. A ja jeszcze nie. Ostatni dzień tej kąpieli w Morzu Egejskim. Jakie to jest morze?
Nie wiem, nie wiem.
Egejskie.
Ale ciepło.
Uwaga, uwaga. I co? Bierzemy pontonę. Pontona naszego. A, buty muszę ubrać, bo ja już czuję, że te moje klapeczki nie wydolą. Nam się maska zgubiła. Myśmy obczaili drugie wejście z drugiej strony, które fajnie działa. Maksiu, musisz otworzyć furtkę.
Czekaj, nie chcę.
Okej, bo ja sobie tak z pontonem nie poradzę.
Nie chcę pomogę ci, chcę pomogę.
Zabraliśmy tylko maskę, pontona, czapeczki, kamerkę. Idziemy coś ponagrywać. No, to jest cieplutka woda dzisiaj.
Miałem wypadek w trakcie i...
Wypadek miałeś jaki? Wypadek życia?
A tam takie. Gdzie mam siadać?
Wie... Wiosło ci upadło. Ty siadasz na rufę, a ja siadam na dziób.
Dobra.
O, uwaga, bo tu musimy uważać na pływaczy.
Niestety, jak popłynęliśmy yy, łódką, znaczy łódką, naszym pontonem tam do tej zatoki jachtów, nie wzięliśmy ze sobą zapasowej baterii do kamerki, padła nam bateria, musieliśmy przypłynąć, nie mieliśmy czym nagrywać i teraz sobie zajadamy pysznego loda, a ja sobie wziąłem piwko. Nie? Co tam było? Eee, w zatoce jachtowej. Generalnie taka same dno wody, tak jak i wszędzie. Plaża taka kamienista. Dopłynęliśmy do plaży. Eee, nawet żeśmy mm, zeszli na brzeg. Ponurkowaliśmy trochę. Woda oczywiście ładna, fajna, czyściutka. I nam się skończyła bateria w kamerce, dlatego nie mogliśmy nagrywać, więc e, przypłynęliśmy tu z powrotem. Już zaniosłem ponton i teraz jeszcze chwilę plażujemy, jeszcze chwilę ponurkujemy, zjemy loda i będziemy się wybierać na obiad.
Co po kąpaniu, po zwiedzeniu Zatoki Jachtów, a i po kąpaniu, tak jak mówiłem wcześniej, bateria mi padła i dlatego nie mogliśmy nagrywać, ale już jest bateria wymieniona. Mamy po południu, już jest godzina pół do drugiej, idziemy sobie na obiadek. Dzisiaj w planach jest Maxy, co jest dzisiaj w planach?
Hamburger.
Hamburger. Na obiad zjemy jakiegoś tam hamburgera. Jest tutaj, widzieliśmy wcześniej w Tiki Barze, Tiki Barze, że jest hamburger. Także idziemy do naszego baru na Tiki Baru na hamburgera. Max w barze, pan idzie z kartą menu do nas.
Nie wiem.
Siedzimy na samym brzegu wody. Dostaliśmy naszego hamburgera. Maksiu wcina. Wiemy już, że dwóch nie zjemy. I już z, przyzwyczailiśmy się do tego i kupujemy jedno danie. Ile Maksiu zje, ja resztę dojem. I będzie git. W takim fajnym miejscu.
I tu je još, tu imam još e, dvije pri, tu na plaži imam tri prijateljice koje su tu, jednog prijatelja, ali sad je tu na plaži Mm, dobry.
Hamburger fajny.
Moja jedna prijateljica.
Z boczkiem, z mięskiem. Ale ładnie Maksiu wcina. Dobra, dobra, ja też tu jestem. Mam swoje piwko. Na zdrowie. Po zjedzeniu pysznego hamburgera. E, wzięliśmy tylko jednego na dwóch, bo dwóch byśmy nie dali rady zjeść. Wracamy do naszego kempingu i zaczynamy pakowanie, żeby jutro wyjeżdżać. Bo dzisiaj mamy sobotę, a jutro rano mamy prom do Splitu.
Ej, pójdziesz sam? Po polsku?
No, a ty gdzie jesz?
No poszukam tutaj.
No dobra. Idę sam po portfel zobaczyć, ile mamy pieniążków, bo musimy rozliczyć się za pole kempingowe i zaczynamy powoli pakowanie. Masiu tam został w cieniu, a ja dochodzę do naszego apartamentu. O. Ech, dzisiaj już jest sobota wieczór. E, już żeśmy rozpoczęli pakowanie naszego samochodu, żeby odjechać. Już jak widać rowery zapakowane. Powoli przynoszę jakieś tam pojedyncze rzeczy do samochodu. Jutro z samego rana musimy mm, się spakować do końca, złożyć namiot i mm, jutro z samego rana odjeżdżamy z fajnej wyspy Hvar. Z wyspy Hvar. O, spadło mi. I będziemy się żegnać powoli z Chorwacją. Czeka nas podróż do Polski, ale w tą stronę była fajna. Przejechaliśmy bardzo szybko, w większości autostradami. Jest niedziela poranek. Dotarliśmy już do portu, gdzie będziemy odpływali z wyspy Hvar i będziemy promem płynęli na wyspę, na ląd, na ląd do miejscowości Split. Już tu jesteśmy w kolejce ustawieni do promu, a tam już nas nasz prom, gdzieś widzieliśmy go wcześniej. O, taki wielki prom podpływa. Będziemy na niego wsiadać, wjeżdżać samochodem. Tym promem będziemy odpływali na stały ląd do Splitu. Jeszcze raz, niedziela, poranek, godzina szósta trzydzieści, o siódmej czterdzieści pięć ma odpłynąć ten prom, a myśmy przyjechali już, tam już auta poustawiane za mną, ale wielki ten prom dzisiaj.
Taki sam jak jest.
Taki sam jak ostatnio jechaliśmy na, na wyspę, płynęliśmy nim na wyspę Hvar.
Będzie dokował, cumował. Ma z przodu klapy. Czy to jest?
Nie ma sobie Nie.
Ma.
To się problem zrobił.
Jesteśmy już na pokładzie promu. Musimy wyjść z auta i iść na pokład dla E, pasażerów. Za nami auta jeszcze wjeżdżają, dużo tam aut. My jesteśmy akurat pierwsi w kolejce ustawieni. Pan nam kazał tutaj podjechać. Auto zamknięte. Nie wiem, jak wyłączyć alarm, ale będzie dobrze.
Nie można wyjść?
Tędy. Nie wiem, czy tędy. Chyba nie, idź do tyłu. Albo tu po lewej stronie. Jest tu winda? No to dawaj windę.
Nie, ja jestem...
Nie chcesz windy?
Nie, ja nie lubię.
Max nie chce windy, więc idziemy pieszo. Na razie się żegnamy z samochodem. Tam stoi. Idziemy pieszo i jesteśmy na piętrze
Zamknąć auto?
trzecim. Zamknąłem piętro trzecie. Nasz, nasze auto na trzecim piętrze stoi, Maksiu, pamiętaj. Jesteśmy już na czwartym piętrze. Idziemy. Piąte piętro.
Czwartym wyjście?
No idź, idź.
No idziemy na dół.
Thank you. Tu możemy chyba wejść. Tutaj. I jesteśmy.
Jakie miejsce trzeba zająć?
I jesteśmy na pokładzie. Na promie dla osób.
Da się tam iść tak tyle?
Na fotelach?
No to na na
Tak, ale taka duża fotela na nas dwóch. Ktoś tu później będzie chciał przyjść.
Подожди.
Dobra, siadaj. Okej. Max wybrał miejsce na fotelach. I czekamy na odpłynięcie. No to prom ogarnięty. Max od razu kazał mi sprawdzić winiety. Winiety mamy mm, zakupione takie w aplikacji Wintrica.
I to jest nasz numer rejestracyjny samochodu. dziesięć dni na Węgry, dziesięć dni na Słowację, dziesięć dni na Czechy do trzynastego sierpnia, a dzisiaj mamy jedenastego sierpnia, niedziela. Także winiety na wszystkie kraje, przez które będziemy przejeżdżali, mamy aktualne. Jak już pewnie mówiłem, jesteśmy tutaj na promie. E, nie chcę mówić głośno, bo e, wszyscy tutaj tak się jakoś w miarę cicho zachowują, ale chcę wyjść na rufę e, i pokazać, jak ładnie, jakie ładne widoki są. Opuściliśmy już naszą wyspę Hvar. E, po lewej stronie będziemy mijać, mijamy wyspę Brać i będziemy dopływać do Splitu. Za jakąś godzinkę będziemy w Splicie. Teraz wyjdę, tylko że tam jest bardzo głośno, może mnie nie słychać. Tam skąd odpłynęliśmy ze Starigradu, to jest wyspa Hvar, a po lewej stronie mijamy wyspę Brać. Wyspę Brać musimy opłynąć, żeby dotrzeć do miejscowości Split. Czeka nas jakaś godzinka podróży. Około godziny będziemy płynąć tym promem.
I na promie sobie zafundowaliśmy, zafundowaliśmy sobie kawusie i croissanta na spółę. Pyszna kawusia. O. I croissant. Maksymilianie. Dobry croissant. I płyniemy dalej. I już przed nami pokazało się miasto Split. Jakiś wielki prom. Wpływa, wypływa, przycumowany. Chyba przycumowany, stoi. Dopływamy jeszcze parę minut. Zostawiliśmy tam za sobą wyspę Brać, wyspę Hvar i dopływamy do Splitu. Doszliśmy już do naszego samochodu. Jest tu dosyć głośno. Za nami jest dużo samochodów zaparkowanych. Zaraz będziemy przybijać do brzegu. Pakujemy się. Będziemy odpalać samochód. Zjeżdżać ze
Działa.
Jest.
No.
Ja tylko tak chciałem powiedzieć, ile zapłaciliśmy za e, prom. E, za osobę dorosłą, żeby przepłynąć z mm, e, Starego Gradu do Splitu jest osiem czterdzieści, za dziecko jest pięćdziesiąt procent zniżki cztery dwadzieścia, a za samochód y, z powodu tego, że jest y, dłuższy niż pięć metrów, bo mamy bagażnik rowerowy, osiemdziesiąt jeden euro. Także wyszło nas ponad dziewięćdziesiąt euro za półtorej godzinny rejs statkiem.
Jedziesz.
Jedziemy dalej. Opuszczamy już Split, wyjeżdżamy z miasta Split, kierujemy się na autostradę A jeden, na Zagrzeb. Spokojnie do Zagrzebia dojedziemy. No jeszcze w mieście jest taki trochę ruch spory, ale mam nadzieję, że jak wyjedziemy na autostradę, będzie ok.
Okej, dobra, to jest.
No i co, droga, no, droga była nudna, e, więc nie nagrywaliśmy. Minęło dwanaście godzin, jesteśmy już w Polsce. Jeszcze mamy powiedzmy z pół godzinki jazdy do domu. Chciałem tylko powiedzieć, bo tam niektórzy koledzy pytali mnie. E, jechałem przez, e, no, z Polski do Czech, Słowację, Węgry i do Chorwacji. E, wybrałem drogę przez Węgry z tego względu, że słoweńska winieta jest bardzo droga, trzeba kupić na miesiąc i to nie fajnie wychodzi. E, jechaliśmy tak, dwanaście godzin w tamtą stronę, e, z powrotem tam powiedzmy dwanaście i pół godziny. Chciałem tylko powiedzieć, e, no koszt, koszt paliwa powiedzmy. <laughs> Zapaliło auto za mną.
Koszt paliwa powiedzmy w jedną stronę około siedemset złotych, w obie strony powiedzmy ten tysiąc czterysta. Co tam jeszcze? Winiety. Winiety Czechy, Słowacja, Węgry około dwieście pięćdziesiąt złotych na dziesięć dni. No i za autostrady w, za autostradę w Chorwacji to tam wyszło też, musiałbym dokładnie sprawdzić, ale też gdzieś tam i z powrotem jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. Czyli tysiąc czterysta plus pięćset, tysiąc dziewięćset złotych podróż nas kosztowała. Dziękujemy. Zapraszamy do oglądania i do subskrybowania naszego kanału. Ja z Maxem będziemy nagrywali ile tylko się da. Jak będą jakieś fajne rzeczy.
No.
Dziękujemy.